Przed nami, drodzy Państwo, to, o czym jeszcze nie dyskutujemy tak szeroko, ale kwestia odbudowy i nie mam tu na myśli odbudowy kwestii cywilnych czy pomagania powodzianom, przedsiębiorcom, tylko odbudowy też tej infrastruktury antypowodziowym. I myślę, że dzisiaj też już powoli musimy zacząć się nad tym pochylać i będziemy się nad tym pochylać pewnie przez najbliższe lata, bo uszkodzenia są bardzo poważne. Musimy też się zastanowić, czy nie trzeba jakoś tego asortymentu infrastruktury antypowodziowej poszerzać. Pewnie trzeba. W tym zakresie jakaś dyskusja już się w przestrzeni publicznej toczyła. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę też z zagrożeń, które chociażby pojawiły się wczoraj przy rozmowach, omawianiu tematu, można powiedzieć, że niezwiązanego, ale z Solcem Kujawskim i z pobrzeżem, które ma tam powstać do przeładunków, tak aby elektrownia jądrowa w Koninie mogła bez problemów, żeby transportowało do niej wielkogabarytowe fragmenty materiałów. Dlaczego o tym mówię? Bo ze strony ministerstwa padła taka informacja, że średnio przy ostrogach, które będą na Wiśle odbudowywane, a które przez 100 lat nie były odbudowywane, drodzy Państwo, ale to jest niezbędny element do tego, żeby ta droga wodna na Wiśle miała chociaż tą trzecią kategorię żeglowności. Żeby to powstało, no to muszą być odpowiednie decyzje środowiskowe, które często w wyniku, i to wprost padło, działań tak zwanych organizacji ekologicznych są blokowane średnio na 6 lat proces inwestycyjny. A póki tych papierów, póki tych decyzji środowiskowych się nie otrzyma, to tak naprawdę z żadną budową nie można ruszyć. Więc drodzy Państwo, przed nami też duże wyzwanie w tym zakresie, w jaki sposób takie wielkie projekty, jak na przykład zapora w Siarzewie, która musi powstać, żeby można było w sposób rozważny, spokojny rozebrać już przestarzałą, już dawno zgodnie z inwencją twórców tamy we Włocławku, można ją było, drodzy Państwo, powoli rozbierać i zastąpić lepszą konstrukcją. Do tego jest potrzebna tama w Siarzewie. Wyobraźmy sobie taką sytuację, drodzy Państwo, że olbrzymie wody, olbrzymie opady deszczu nie spotykają południowo-zachodnich województw, a spotykają bardziej te południowo-wschodnie i też bliżej centrum Polski i nagle to Wisła nabiera olbrzymich ilości wody i napotyka zaporę we Włocławku. Ja nie chcę nikogo straszyć, mam nadzieję, że ona jest w dostatecznym stanie, żeby jeszcze 10 lat z powodzeniem pracować. Natomiast w przypadku tej powodzi, z którą mieliśmy teraz dopiero co do czynienia, no to przecież też były komunikaty publiczne, że zapora w Lądku Zdroju też jest w stanie dostatecznym i że powinna ten napór wody wytrzymać, a okazuje się, że jednak ta zapora, przynajmniej wały obok niej, tego naporu wody nie wytrzymały, co doprowadziło do zalania trzech miast. W związku z czym wydaje mi się, że to też będzie konsekwencja przyszłych naszych posiedzeń, czy będziemy się nad tym pochylać, ale dzisiaj też prosiłbym też przedstawicieli władzy publicznej, aby odnieśli się do tego, czy nie powinniśmy rzeczywiście na poważnie zacząć zastanawiać się, w jaki sposób takich strategicznych, o olbrzymim znaczeniu dla naszego bezpieczeństwa Polski i po prostu życia i zdrowia ludzi, nie przygotować jednak jakiejś krótszej ścieżki legislacyjnej, jeżeli chodzi o kwestię możliwości zaskarżania czy wpływu na to organizacji również z trzeciego sektora, tam gdzie mamy do czynienia rzeczywiście z takimi naprawdę najważniejszymi projektami, niezbędnymi do tego, żeby po prostu Polacy mogli czuć się w swoim państwie bezpiecznie.